Zachwyceni doskonałymi ujęciami pokazującymi życie na afrykańskiej ziemi przez operatorów z National Geographic i Discovery, postanowiliśmy udać się do Kenii i na własnej skórze odczuć atmosferę parków Masai Mara, Lake Nakuru i Amboseli, przyglądając się wolno żyjącym zwierzętom. Odpocząć w lodżach, wieczorem posłuchać nierozpoznanych przez nas odgłosów dobiegających z otoczenia, a powstałych na skutek nocnego życia, nigdy nie zasypiającej sawanny. Zastanawialiśmy się, czy nam uda się podpatrzyć ciekawe momenty wolnego, nieskrępowanego kratami życia dzikich zwierząt. Niemożliwe do zobaczenia w ogrodzie zoologicznym. To my będziemy zamknięci w klatce na czterech kołach prowadzonej przez doświadczonego kierowcę.
Haraka haraka.
Poruszamy się po równinach Masai Mara. Rano oddaliliśmy się nieco od granic parku.
O.
Najwięcej widzimy antylop należących do gatunku gazeli.
Te zwierzęta w ogóle już nie reagują na ludzi.
Oto małe dik-dik. Nie przejmują się przejeżdżającym obok pojazdem.
To będzie bardzo jadna.
Są do tego przyzwyczajone.
Druga taka malutka.
Wiedzą, że ze strony tego białego zwierzęcia na kołach nic złego spotkać ich nie może.
O, dwie, dwie już, dwie są. I je. Antylopa dik dik.
Bliski zagrożenia gatunek gazela dama. Trochę dalej gazele Thomsona i Granta.
Widzisz tam już te dwa ptaki?
Za gazelami żurawie koroniaste. Najprawdopodobniej patrzymy na kochającą się parę, gdyż towarzyszą sobie przez całe swoje życie. Przemieszczające się grupy różnych gatunków gazeli zajęte są znajdowaniem najsmaczniejszej paszy. W okresie godowym już tak spokojnie nie jest.
Gazela Thompsona.
Samce gazeli, aby móc ubiegać się o względy dam przemieszczających się po oznaczonych przez siebie terytoriach, muszą pokonać innych samców znajdujących się akurat obok. Oba te rytuały, walkę i zaloty, ku naszej radości udało nam się zobaczyć i sfilmować, co niezwłocznie Wam pokazujemy.
One się przepychają? Obrót zrobiły. Zrobiły. Straszne.
Okazałe rogi samców są ozdobione pięknymi pierścieniami, które zapobiegają osuwaniu się rogów w czasie walki i ograniczają rany mogące powstać na ciele przeciwników. Z niemym podziwem patrzymy na trwające bezkrwawe zapasy.
To ich nie interesuje, nie? O. No.
Zwycięzca teraz bez przeszkód może zalecać się do gazelich dam.
Ta tak ogony ładnie ma.
Ale oni mogą jeździć tylko po drogach, tak?
To wszystkie mają.
Ale, <laughs> Ale tam mruga, merda ogonkiem, no proszę, proszę.
Coś robiłem dzieci.
I znowu zapanował spokój na sawannie.
Stać, a nie iść.
Mhm. Nie chcę pozować.
To na tyle w tym odcinku. W następnym chcę opowiedzieć o lodżach, miejscach naszego odpoczynku i spotkanych tam zwierzętach oraz oczywiście o dalszej podróży po sawannach parków narodowych Kenii i przygodach, spotkaniach z groźnymi zwierzętami podczas niej przeżytych.
Żeby się było, teraz tu podejdę. Maleńki mój
Jeżeli podobał się filmik, to proszę o łapkę w górę i odwiedziny mojej strony na YouTubie Janusz Murzynowski. Są tam filmiki z Polski i innych stron świata. Dziękuję.
Jeszcze mamy zresztą tutaj.